Witam Was wszystkich z taką dosyć radosną informacją. Otóż zobaczcie, jakie to są w ogóle warunki. To są łąka, chaszcze i co znajdziemy w chaszczach? W chaszczach, moi drodzy, znajdziemy, już chyba widzicie te białe punkty. W chaszczach znajdziemy takie oto cudeńka. Te grzyby to nic innego niż czernidłak kołpakowaty. Tutaj się przesunę, bo tutaj jest taka niesamowita rodzinka czernidłaków. Jest to ilość, która no, przy tej wielkości grzyby to są naprawdę maluszki jeszcze. One osiągną, myślę, tak do 15, spokojnie 15, nawet może 20 centymetrów wysokości i myślę, że tak naprawdę jutro będą już do zbioru. To można powiedzieć o czernidłaku kołpakowatym, poza tym, że jest to grzyb naprawdę u nas bardzo rzadko zbierany i uważany za zwykłego psiaka, trojaka, grzyb niejadalny. Grzyb tak naprawdę ma niesamowite walory smakowe. W polskim internecie znajdziecie bardzo dużo informacji o tym, że zbiera się tylko młode owocniki. Pokażę Wam, jak grzyb w ogóle wygląda. Grzyb też jest nazywany w którymś z krajów perułką sędziego, ze względu na te włoski na kapeluszu. Mamy tutaj taką delikatną bulwę i to jest cały czernidłak. Młode grzyby mają w środku białe blaszki. One bardzo szybko podczas dojrzewania czernidłaka zaczną zmieniać kolor na czarny i cały czernidłak zacznie ulegać rozpadowi. Będzie rozpadał się w taką czarną maź, nazywaną czasem tuszem. To jest po prostu jego sposób rozmnażania, jego wysyp zarodników. Te grzyby, co ciekawe, nigdy nie są robaczywe. Rosną najzwyczajniej w świecie za krótko, żeby jakikolwiek robak miał szansę w nie wejść. Co można o czernidłaku jeszcze powiedzieć? Grzyb jest przepyszny. Najzwyczajniej w świecie z masełka. W polskim internecie chodzą informacje, że zjada się tylko te białe kapelusze. Jest to nieprawda. Kapelusze zjada się jak najbardziej. Trzony są również jadalne. Te trzony ja najzwyczajniej w świecie zjadam na surowo.
Bo są pyszne, delikatne, w smaku chrupiące. Można je zjeść na surowo, można je ususzyć i wtedy jeść troszeczkę na zasadzie chipsów, a można też najzwyczajniej wrzucić je do sosu z całą resztą. Co jednak robić z ciemniejącymi już owocnikami, z owocnikami, które zaczęły wysyp zarodników? Takie owocniki najlepiej oddzielić od tych właśnie w 100% białych kapeluszy i trzonów. Oddzielić przynajmniej te czerniejące kapelusze, bo nogi wcale nie będą nam zmieniać smaku potrawy. Te kapelusze odkładamy do osobnej miseczki. Najlepiej wkładamy do lodówki, wtedy ten proces rozpadu, to nie jest gnicie, to jest naturalny proces rozpadu powodowany przez enzymy, które zawiera czernidłak. Jest to element jego procesu wysiewania zarodników. Tak jak mówiłem, kapelusze wkładamy do lodówki, pozwalamy temu, żeby cały proces rozpadu przeszedł. Tak naprawdę zostaną nam elementy jeszcze pewne z czernidłaka, je można zblendować i co wtedy otrzymujemy? Otrzymujemy tłuszcz czernidłaków, czyli taką czarną maź o bardzo intensywnym, bardzo grzybowym smaku. Tą maź można spokojnie wykorzystać jako dodatek czy do zup, czy do sosów, czy nawet myślę, że byłoby możliwe wyrobienie ciasta, czy na makaron, czy na pierogi. Właśnie z tą czarną mazią otrzymalibyśmy wtedy takie delikatnie czarne ciasto o właśnie grzybowym posmaku. Dla mnie byłaby to rewelacja. No, osobiście nie robię pierogów, więc jeszcze nie miałem przyjemności spróbować. Co się stanie, jeżeli wymieszamy białe kapelutki razem z tym już delikatnie czerniejącym? Czernidłak w tej takiej młodej formie, czyli z białymi blaszkami, będzie grzybem bardzo delikatnym w smaku, ale dodanie tak naprawdę jednego, o tutaj nawet mam już, zaczyna sypać zarodniki, wygląda to jak u pieczarek na początku, później jeszcze mocniej ciemnieje i zamienia się w maź. Dodając jeden tego typu kapelusz do sosu, zmienimy prawie całkowicie smak tych naszych czernidłaków. Jak to ze smakami? Nie ma reguły odnośnie tego, co komuś będzie bardziej odpowiadać. Za to moje takie zasady własne opracowane przygotowania czernidłaków są takie, że i trzony z tych czerniejących, i te białe kapelusze wrzucam na patelnię. Uwielbiam smak młodych czernidłaków, a te już ciemniejące czernidłaki wolę przerabiać na ten jadalny atrament. No i to myślę wszystkie te najważniejsze informacje o czernidłaku. Jeżeli czegoś zapomniałem powiedzieć, zapytajcie w komentarzu.
Trzymajcie się ciepło i dasz grzyb.